29 maja na obiektach Agencji Rozwoju Miasta Siedlce przy ulicy Jana Pawła II 6 zorganizowaliśmy dla wszystkich zawodników naszej Akademii piłkarski festyn. Na piłkarskim festynie głównie skupiliśmy się na grach i meczach dla naszych najmłodszych zawodników piłkarskiego przedszkola, to jest rocznik 18, 17, 16, a także dla drużyn grających już w Akademii rocznik 15, 14 i 13 A i B. W planach naszego dzisiejszego festynu mamy między innymi ognisko dla naszych zawodników, grill, kiełbaski, są też dmuchańce, dla rodziców również przygotowaliśmy poczęstunek. Od naszych sponsorów otrzymaliśmy również dla dzieci napoje, ciasteczka i inne smakołyki, inne słodycze.
Słuchajcie, Dzień Dziecka, każdy jest dzieckiem, to wiadomo, młodszym, starszym, ale zostałem zaproszony na Dzień Dziecka do Akademii Pogoni Siedlce, żeby zmierzyć się z młodymi zawodnikami właśnie z Akademii. Będzie sam na sam, będą rzuty karne, a kto te dwie konkurencje pokona suchą stopą, czyli strzeli po prostu dwa gole, wejdzie do ścisłego finału, a tam już tylko rywalizacja samego z sobą, czyli poprzeczki.